Greetings from Bielsko Industrial School. Our teachers and youth are really happy that they can help you by taking part in a charity action called BSP Sends Love to Africa. We desire to give you happiness and warm hugs. Our 150 years old school sends you gladness and support.
We wish you, dear lovely friends, to make your dreams come true and smile for every each day. Please don't forget about our school somewhere far, far away in Poland.
You already got wishes in English, so let me say something in Polish. Jako reprezentanci społeczności Bielskiej Szkoły Przemysłowej chcielibyśmy Wam życzyć zdrowych, wesołych i spokojnych nadchodzących świąt. Żebyście byli razem i żebyście mogli poczuć magię, magię tych świąt.
Special from Poland to Africa. Happy New Year and Merry Christmas!
To be or not to be, that is the question.
Doing what you like is freedom.
He is the king of fire.
No.
Zdrowych, radosnych życzy
Wesołych, świąt BSP!
Gwiazda Jezusowi w obłoku, Józef z Marią asystują przy boku, przy boku. Hej, no dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, w Betlejem. Hej, no dyna, Narodził się Bóg dziecina w Betlejem, w Betlejem.
Okay, so me and my class would like to wish you an extremely merry, peaceful and carefree Christmas.
Listen to many, speak to a few.
If you want to be happy, be.
Be brave, take risks.
We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Merry Christmas from Asia
and Olivia.
Hello, I know you are looking forward Christmas time. I wish you spend this time with people you love, with family, with friends. And for each day of the new year, I wish you were strong, healthy, full of energy, full of new ideas. So don't give up, fight for your dreams and fight for a better future. All the best for you.
Mary, did you know that your baby boy would one day walk on water?
Mary, did you know that your baby boy would save our sons and daughters?
Did you know that your baby boy has come to make you new?
This child that you deliver
will soon deliver you. Mary, did you know
that your baby boy will heal the sons of blind men?
Mary, did you know that your baby boy will calm a storm with his hand?
Did you know that your baby boy has come to make you strong?
When you kiss your little baby, you kiss the face of God. Mary, did you know? Mary, did you know? Mary, did you know? Mary, did you know?
Merry Christmas and a Happy New Year.
Greetings from Poland, have a nice day.
Greetings from Poland.
Merry Christmas
and a Happy New Year.
Life is like a box of chocolate. You never know what you're going to get. Never give up.
And shaking kisses, time for singing Christmas song. We're gonna have a Tonight, I'm gonna find a girl underneath the mistletoe. We kiss by candlelight.
Room is swaying, records playing.
All the old songs love to give. Oh, I wish that every day was Christmas. What a nice way to spend it. We're gonna have a party tonight. I'm gonna find a girl underneath the mistletoe. We kiss by candlelight.
We create Christmas cards for you in this room. I have hope you like them.
Hejże i nowy narodził się Bóg dziecina Betlejem, Betlejem. Hejże i nowy narodził się Bóg dziecina Betlejem, Betlejem. Hejże i nowy narodził się Bóg dziecina Betlejem, Betlejem. Janioł leci, a za nim gwiazda. Janioł leci, a za nim gwiazda. Narodził się największy gazda. Narodził się największy gazda. Będzie pasał owce po świecie. Będzie pasał owce po świecie. Do Betlejemu zaraz pójdziecie. Do Betlejemu zaraz pójdziecie. Pastuszkowie z podarkami przybiegli, przybiegli, wkoło szopę od północy obiegli, obiegli. Hejże i noty na tyna, narodził się Bóg dziecina Betlejem, Betlejem. Hejże i noty na tyna, narodził się Bóg dziecina Betlejem, Betlejem.
So today we are designing our projects and we are using paper from newspapers and magazine to make a clothes in our new style.
Jest mi bardzo miło, że mogę pozdrowić wszystkich mieszkańców Katima-Mulilo w Namibii.
Wesołych świąt dla Was wszystkich. Wszystkiego dobrego w nowym roku.
Sometimes you need to look at life from a different perspective.
Be to yourself as you would to your friend.
I want to wish you a very happy Christmas, lots of love and amazing time.
We're gonna have a party tonight. I'm gonna find a girl underneath the mistletoe and kiss by candlelight. Snow is falling all around me. Children playing, having fun. It's the season, love and understanding. Merry Christmas, everyone.
Hello, this is our letterpress workshop in BSP school. Letterpress is traditional letterpress printing involved arranging blocks for movable types. We forming special words from combination from letter to the poster. We prepare special poster BSP sends love to Africa. This poster is special for you.
Witam, kochani, Was bardzo, bardzo serdecznie. Cieszę się, że mogę chociażby w ten sposób coś powiedzieć, przekazać Wam. Bardzo się cieszę, że młodzież Bielskiej Szkoły Przemysłowej zaprzyjaźnia się z Wami. Jest mi bardzo, bardzo miło z tego powodu. W tym roku akcja charytatywna ruszyła po raz pierwszy. Ja myślę, że nie ostatni, że stanie się to tradycją naszej szkoły. Uczniowie bardzo się zaangażowali w tą akcję, bardzo to przeżywali, my nauczyciele razem z nimi. Chciałabym Wam życzyć wszystkiego, wszystkiego najlepszego. Przede wszystkim dużo, dużo szczęścia, radości, zdrowia, żeby nikt nigdy nie czuł się samotny, Żeby zawsze każdy z Was miał blisko siebie osobę serdeczną i kochaną, żeby Wam się udało wszystkie Wasze cele, marzenia zrealizować, żebyście wierzyli w to, co robicie, żeby zawsze świeciło Wam słońce tak, jak świeci, żebyście czasami pomyśleli o tym, że gdzieś bardzo, bardzo daleko w Europie, w Polsce, na południu Polski jest szkoła, Bielska Szkoła Przemysłowa i tam bardzo dużo serc bije właśnie dla Was, żebyście o tym zawsze wiedzieli, żebyście się nigdy nie czuli samotni i żebyście czasami o nas pomyśleli. Tutaj z tego miejsca też bardzo, bardzo serdeczne pozdrowienia i uściski dla siostry Ani i dla całej misji, dla wszystkich wielkiego serca. Chciałabym, żebyście też pamiętali, że wielkość każdego człowieka polega właśnie na tym, że potrafi się pochylić nad drugim człowiekiem i to jest chyba najważniejsze. No i cóż, na zakończenie zbliżają się najpiękniejsze święta, święta Bożego Narodzenia i dlatego dla wszystkich Was Merry Christmas i Happy New Year. Goodbye!
Listen to your heart. It's new all things.
Carpe diem, enjoy life.
Beauty is not in the face.
Beauty is a light in the heart.
The journey of the thousand miles begins with one step.
Life is beautiful. You cannot change the past, but every moment is an opportunity to change your future.
Hello, Kedina Melua. Greetings from the beautiful Beskid land. Greetings from the beautiful Bielsko Industrial School. As the general manager, I wish you prosperity and peace from the entire school community for all Namibian residents. A teraz po polsku. Serdecznie się cieszę, moja młodzież. Młodzież chce się z wami zaprzyjaźnić i wam pomóc. Bardzo się z tego cieszę i pozdrawiam.
Did you know that Katima Mulilo is here and Poland is here? We are separate but almost 11,000 kilometers, but still we are close to each other.
Szanowni Państwo, teraz piosenka, utwór niezwykły. Powstał on w nocy 28 stycznia 1985 roku. Chwilkę po gali rozdania nagród American Music Awards najlepsi artyści Stanów Zjednoczonych zebrali się w jednym ze studiów nagrań. Nagrali piosenkę, której słowa napisał Michael Jackson i Lionel Richie. Jaka to piosenka? Posłuchajmy.
There comes a time when we hear a certain call, when the world must come together as one. There are people dying all the Time to lend a hand to life, the greatest gift of all. Pretending day by day that someone somewhere soon will make a change. We are all a part of God's great big family, and the truth, you know, love is all we need. We are the world, we are the children, we are the ones who make a brighter day. So let's start giving. There's a chance to make it. Save the lives. The truth will make a better day, just you and me. We are the world, we are the children, we are the ones who make a brighter day. So let's start giving. There's a chance to make it. Save the lives. The truth will make a better day, just you and me. And the truth will make a better day, just you and me.
Zdrowych, radosnych
Wesołych, świąt życzy
BSP.
Dobra.
Life is like a box of chocolate. You never what you.
Greetings from Bielsko Industrial School. Our teachers and youth are really happy.
Słychać to, co nie?
Co?
Słychać te ptaki.
Tak. No. Aha.
Mam w nich coś rzucić?
Noż.
Noż Mariola!
If you want to be happy... Nie, jeszcze raz. Okay.
Jeszcze raz.
Mruga to światło i wydaje dźwięk. Nie to, nie to, nie to, tylko to.
To nad nami!
Dark. Hello.
Beauty is not in the face.
Cisza na planie.
Tak będzie zawsze.
Ja mówię tak. Ladies and gentlemen, what is Happy New Year and i co? I Merry Christmas, tak? And a Merry Christmas! I na te słowa, nie, bo ja powiem, że w imieniu tutaj Bielskiej Szkoły Przemysłowej klasy pierwszej BG chcieliśmy wam złożyć najserdeczniejsze życzenia z okazji nadchodzącego Nowego Roku i przede wszystkim z okazji świąt Bożego Narodzenia. I na hasło Bożego Narodzenia, gdzie jesteście, jak dopiero...